Asia i Kamil z Rolnik szuka żony wzięli ślub. Panna młoda miała na sobie odważną kreację. Bohaterowie programu Rolnik szuka żony wzięli ślub. Joanna Wielgosz i Kamil Osypowicz powiedzieli sobie sakramentalne tak w sobotę 9 września. W mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia z uroczystości. Można na nich podpatrzeć, jak para młoda prezentowała się w najważniejszym dniu swojego życia. Asia postawiła na odważną kreację. Jaką? Zobaczcie sami. Joanna Wielgosz i Kamil Osypowicz poznali się na planie ósmej edycji Rolnik szuka żony. W październiku 2021 roku przed kamerami programu Rolnik oświadczył się swojej ukochanej. Rocznicę zaręczyn para świętowała, oczekując na przyjście na świat swojego pierwszego dziecka. Asia i Kamil w październiku ubiegłego roku zostali rodzicami Antosi, o czym kilka dni po porodzie poinformowali w mediach społecznościowych. Asia i Kamil z Rolnik szuka żony wzięli ślub. Teraz przyszedł czas na zalegalizowanie związku. W sobotę 9 września Asia i Kamil stanęli na ślubnym kobiercu i powiedzieli sobie sakramentalne tak. Uroczystość odbyła się w rodzinnych stronach Panny Młodej, w Gębicach w województwie wielkopolskim. Pierwsze zdjęcie świeżo upieczonych małżonków zostało opublikowane na profilu programu Rolnik szuka żony w mediach społecznościowych. Dziś, tak, powiedzieli sobie Joanna i Kamil. Kochani, wspaniali, najpiękniejsi nasi. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. 100 lat młodej parze. Kropka. Najpiękniejsze w kratka Rolnik szuka żony jest to, że co jakiś czas mamy to szczęście i ten zaszczyt, że możemy opublikować zdjęcie takie jak to, otwierający nowy rozdział historii, która zaczęła się od jednego listu. A już wkrótce Marta dostarczy nowe listy, czytamy na instagramowym profilu rolnika. Na zdjęciu widać, jak Asia i Kamil całują się w kościele, zaraz po tym, jak wstąpili w związek małżeński. Kilka zdjęć z przygotowań do ślubu oraz samej uroczystości pojawiło się też na instagramowej relacji fotografa, który uwieczniał wydarzenie na zdjęciach.
Żona rolnika miała na sobie odważną kreację. Górę sukni zdobił bowiem prześwitujący koronkowy gorset, który eksponował jej ciało. Internauci zasypali bohaterów Rolnik szuka żony gratulacjami. W komentarzach pod zdjęciem nowożeńców opublikowanym na Instagramie Rolnik szuka żony zaroiło się od gratulacji i życzeń od fanów programu. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Samych cudowności w życiu i patrzenia w tym samym kierunku oraz uzupełniania się wzajemnie. Piękna para. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. O, moi ulubieńcy, dużo miłości i wzajemnego wspierania się w gorszych cywilach. Piszą fani Asi i Kamila, którzy cieszą się ich szczęściem. My również przyłączamy się do życzeń i gratulacji.